Running Streak sto. Dzień piąty. Z wybiegnięciem nie ma problemu. Aczkolwiek nogi troszeczkę ważą. Trochę wieje, ale when the wind part is off, it's time to take off my windbreaker. Oprócz biegowego trenia do zgrania zwrotka rapowa mojego ziomeczka Stopy, sto patentów, dużo pracy, mental sto procent. Jeśli chodzi o zewnętrzny instrumental, to pogoda piękna, słoneczna, kolorystycznie niesamowita, złota polska jesień. Cały czas z nami jest tu. Natomiast wiaterek jest porywający do tańca i do różańca. Powietrznej części na otwartej przestrzeni. Teraz już po rozgrzewce przed y, częścią jakościową zdjąłem kurtkę i chowam ją sobie w moim pasie z tyłu. Trening zabawy biegowej mi początek kolejnych etapów, jak i koniec wskazuje wibrowanie w zegarku, tak jak teraz. cztery trzydzieści, cztery czterdzieści, tempo i o, proszę, teraz do truchtu. Bardzo lubię trening zabawy biegowej. Fantastyczne kolory mieniące się w słońcu. Niesamowity kontrast żółtego z takim ciemnym zielonym. Przecież nie jest niesamowicie pięknie. Ogarnięte już teraz dwa kilometry schodzenia. Ja zaraz będę wybijał z lasu, także wrzucam wiatrówę. Następnie ruszam nagrać zwrotkę rapową do mojego ziomeczka Stopy. Do zobaczenia niebawem. I teraz na tym treningu biegowym, na tym running sticku uzmysłowiłem sobie fakt, że potrzebuję mieć rękawiczki, windbreakery. Już teraz na każdą wyprawę gdzieś w outdoor.
Trochę w pracy, a teraz jadę do mojego człowieka stopy. Mam
Od H do I do P, do H do O do P.
mój zeszyt rymów i żeby ta zwrotka elegancko siadła na bicie.
Ema Runs, robię S F J T, mówię S S Y F R N cztery cztery, pożądany sen, bo w Komańczy o trzeciej A M stąpam lekko, nie jak ci, co z przodu biegną prędko.
Oh yeah!
G P H operuje lekką ręką, trzymam tempo z tymi, co nie wymiękną. Składam to w obrazki piękne jak sedlo pod ostępą. Wszystkie zdrady poszły z dymem, bądźmy szczerzy, brachu, tak naprawdę kto bije.
Stopy studio położona, zwrocina, sto patentów, M A Z, Jano, sportowy klimat. Tak jest, mordeczko, jest pięknie.
Mogą styl mieć brudny, charakter paskudny, a wygląd schludny. Wszystkich wokół mieć za durni. Mogą styl mieć luźny, a uczyć w szkołach o nakazach, schematach.
Zwrotka nagrana, elegancko, jestem zadowolony, sto patentów też. I teraz powrót do dalszych aktywności tego pięknego weekendu.
Krój, ale większość patrzy na strój i ocenia. Jak dla mnie
Dzisiaj tak na koniec tego weekendu biegam na dziesięć kilometrów spokojnego biegu w Warszawie, gdyż jestem w pracy, robię teraz krótką przerwę na bieganie. Duży projekt do oddania jutro, czyli w poniedziałek. Także mimo wielu innych zadań pełen fokus na tym zadaniu, no ale nawet w ramach przerwy
Mogą styl mieć niezły, ale cudze patenty mogą mieć się za lepszych, uwierz, droga nie tędy.
przyda się troszeczkę biegania.
Ja wiem, którędy idę i się nie gubię, wierzę trendy, mijam szerokim łukiem.
Dzisiaj mam taką akcję, że miałem spakowane długie skarpety, ale teraz kiedyś się przygotowywałem do samego biegania, to okazało się, że mam tylko jedną tą długą skarpetę, więc wygrzebałem z szuflady, z szafki, w pracy skitrane skarpetki przykrywające choć trochę achillesy.
Mogą chcieć zaistnieć choćby na chwilkę, to złudne, prestiż, ksywą czy w lustrze. Nie być to trudne, ceny ploty płyniemy jak dla mnie to se mogą robić cokolwiek przecież, bo to jest wolność, swoją nie rzeczy. Poruszamy to temat rzekę, kim być i nie być lepcem. Jak nie wiesz, co jest pięć, to se zmień opcję na lepsze. Nie mam zajawki grać mądrali przecież.
Że jakbym miał wymyślać jakieś małe plusy czekania na czerwonym świetle na swoją kolej, to to, że można zgrać ciekawe birole, jeżeli sytuacja na to pozwala.
Sami to wiecie, starczy ruszyć beretę. Nigdy w kolejce, w stadzie owieczek prędzej. Na oriencie mając gdzieś wszędzie presję. Na zebrania chodzę w dresie, weź się. Nie przeszło mi z wiekiem, chyba nie przejdzie jeszcze. Nie w tej chwili, nie liczę promili. Ludzie szukają jurorów, co by ich pochwalili. Za wszelką cenę. Zajawki, chromy na elewacji, widzę rapy, plener, oszukać zegarki.
Kojarzycie ten numer na piwa z Jonzim i z Reścikiem Ptaki lecą kluczem?
Rabaty, nadgodziny, tapsy na potencję. Te same rozruchy, inne podejście.
To tam był użyty tak zwany niski klucz przez dobre kino studio, czyli wysokie kontrasty charakterystyczne, można powiedzieć prawie zero-jedynkowe światło. Więc dzisiejszy epizod przy zachodzie słońca tego GoPro przy małej ilości światła to jest taki niski klucz. You know what I mean, man?
Ciągle nosi, trudni i ciekawi, złożeni
Kolejne fajne w proporcjach drzewo. I jakie fajne kolorki na nim tam. Ma, wybiegane mam w niskim kluczu. Aktywność biegowa sprzyja kreatywności. Teraz wpadł mi do głowy taki pomysł. Może na pracę dyplomową, a już na pewno na film, na historię. Bieganie jako rzeźba kreatywności. Bieganie jako kreatywna rzeźba. Bieganie, czyli rzeźba kreatywna. Rzeźba kreatywności. Bieganie, czyli mentalna rzeźba. Bieganie jako rzeźba mentalności. Coś z tego można wybrać na pewno. Mogę nawijać, bo fajnie, trzymam tempo. Leci fajny bicik w słuchawkach. Troszkę szybki, lekko minimalistyczny, więc można nawijać takie rymy do rymów. Wiesz, o co chodzi, synu? Tak jest. To nie jest test. Teraz Ema nawija i biega, tak jest. No, można tak płytę nagrać. Ale tu ładnie. Ciekawe, czy G P Hero to ogarnia. Myślę, że tak. Tam to ujęcie. Tam na czubkach drzew. Słoneczne muśnięcie. Tak jest. To będzie montaż wewnątrzkadrowy. O. Na Mastershocie służewiecko-ursynowskie bieganie dzisiaj z mojej lewej strony, z waszej perspektywy z prawej tor wyścigu Służewiec. Z mojej prawej strony, z waszej perspektywy lewej, Ursynów. Przede mną Służew i Służew jeszcze skąpany w słońcu. Pędzę, żeby zdążyć mu zrobić jeszcze ujęcie. Gdyby tutaj w te liście wpadła słuchawka mi, to c'est la vie! <laughs> Ukoronuję ten tydzień biegnięciem na Kopę Cwila.
To niespodziewany prezent tego pięknego weekendu, a teraz już w drogę, bo praca nie zając. Piękna seria, biorąc pod uwagę początek tygodnia w mentalnym dołku, jego druga część daje niesamowitego, pozytywnego, motywacyjnego kopa. Bieganie jako motywacyjna rzeźba, ale niebo, wow. Niezłe wrażenie z tymi ptakami. To jest tak, że wydaje się, jakby tworzyły sufit. Bardzo ciekawe. Robota zrobiona, dobry weekend, pełen różnych aktywności na różnych płaszczyznach. Bieganie, rapowanie, ogólny rozwój, archiwizacja materiałów, montaż. Wszystko elegancko, praca. Teraz jeszcze do kościółka. Wszystkiego dobrego, kochani. Wybiegane mam. Trzymajcie się. Hejka.